Hej, witajcie, z tej strony Durward. Chciałem podzielić się z wami kilkoma informacjami, które ostatnimi czasy udało mi się gdzieś w sieci wygrzebać. Dotyczą one głównie gier, które śledzić możecie na moim kanale. Zacznijmy zatem od gry World of Tanks, która cieszy się największą popularnością. Na jednym z blogów udało mi się odszukać informacje o planowanym drugim sezonie misji osobistych, który już tak dawno zapowiadał Wargaming. Będzie to nieco mniejszy zestaw misji, bo zawierać będzie tylko 3 czołgi nagrody. Pierwszą z nagród będzie pojazd niższego poziomu, jeszcze niestety nie wiadomo, jaki to będzie czołg, jednak dwa kolejne na pewno przykuwają uwagę. Drugą nagrodą z misji osobistych będzie czołg VK4503, czyli prezentowany na tym screenie pojazd, który przypomina wyglądem stokową wersję Tygrysa drugiego. Takie też będzie miał parametry, jeśli chodzi o działo i pancerz. Jednak co najważniejsze, będzie to pojazd siódmego poziomu. Zatem stokowy Tygrys na siódemkach, Tygrys 2 oczywiście, powinien sobie radzić całkiem nieźle. Minusem tego pojazdu ma być słaba mobilność. Zwykły Tygrys, Tygrys pierwszy z drzewka, ma go zdecydowanie wyprzedzać, jednak uzbrojenie oraz opancerzenie tego pojazdu ma mu dawać znaczącą przewagę. Kolejnym pojazdem nagrodą będzie czołg KW4 KTTS, choć bardziej powinienem powiedzieć, że to niszczyciel czołgów, bo to właśnie do tej klasy będzie należał. Będzie to pojazd ósmego poziomu i wydawałoby się kiepska to nagroda jak na misje osobiste, szczególnie te najtrudniejsze. Jednak czołg ten ma być regularnym pojazdem premium, zatem poza dodatkowym szkoleniem załogi bez konieczności przeszkalania załogantów, czołg ten będzie miał dodatkowy bonus do zarobków. Moim zdaniem bardzo ciekawe rozwiązanie, na pewno przyciągnie sporą ilość graczy, a co do samych misji, będą one bliźniaczo podobne do tych, które jeszcze możemy w grze wykonywać, jednak twórcy zapowiedzieli, że będziemy mogli otrzymać swoje nagrody, nie wypełniając misji dla jednej z klas pojazdów. Zatem możemy sobie z góry założyć, że odrzucamy konkretną kategorię czołgów i skupiamy się na pozostałych, aby otrzymać swoje nagrody. Drugim newsem, jakim chciałbym się z Wami podzielić, jest dość elektryzująca dla mnie informacja dotycząca nowego drzewka. I to wcale nie chodzi o drzewko polskie, ponieważ twórcy zapowiedzieli już wprowadzenie czołgów izraelskich, gdzie na szczycie jednej z linii będzie znana wszystkim z gry Armored Warfare Merkawa.
Co prawda sama Merkawa ma być czołgiem ciężkim, a na sam początek ma wejść drzewko pojazdów lekkich oraz średnich, zatem możemy być pewni, że twórcy planują rozszerzać to drzewko o kolejne linie. Zapowiedziana jest też linia artylerii oraz niszczycieli czołgów. A na tym screenie możecie zobaczyć, jak będzie wyglądało to drzewko. Jest to oczywiście pierwotny projekt, zatem nie należy zbyt dużej uwagi do niego przywiązywać. Mamy również dostępne nazwy pojazdów premium. Niestety rozmieszczenie tych kwadracików z czołgami jest dość przypadkowe, ponieważ tiery tych pojazdów mogą jeszcze ulec zmianie. A dla fanów World of Tanks z naszego kraju mamy przewidzianą niespodziankę, ponieważ na Dzień Zwycięstwa, przypominam, jest to 8 maja, jest szansa, że wszyscy, którzy zalogują się podczas trwania eventu, otrzymają pierwszy polski pojazd w grze, czyli 2025 TP. Szczegóły dotyczące tego pojazdu były również już prezentowane w sieci. Ja prezentuję Wam screen tego czołgu. Miejmy nadzieję, że będziemy się mogli spodziewać wprowadzenia regularnych pojazdów z naszego kraju. Kolejna informacja, bardzo krótka, dotyczy gry Armored Warfare. Osoby grające zapewne wiedzą, że możemy w tej grze poza pojazdami rozwijać także swoją bazę. Twórcy gry zapowiedzieli rozwój tego elementu rozgrywki. W bazie pojawią się dodatkowe budynki, w których będziemy mogli produkować amunicję oraz materiały eksploatacyjne. Zatem skończy się bolączka wydawania ciężko zarobionych kredytów na pociski oraz na apteczki, czy też zestawy naprawcze. Niewielką ilość będziemy mogli sami sobie wyprodukować. Co do apteczek i zestawów naprawczych oraz gaśnic, nie powinno być to bardzo skomplikowane. Ciekawi mnie jednak, jaki mechanizm będzie zastosowany przy produkcji amunicji. Czy będziemy mogli po prostu wybrać, do jakiego pojazdu ma być ta amunicja produkowana. Tego jeszcze nie wiemy. Przekonamy się już wkrótce. Wprowadzenie tego dodatku do gry przewidziane jest na jeden czy dwa następne patche. Poczekajmy zatem i zobaczymy. A na sam koniec chciałbym podzielić się z Wami najbardziej elektryzującą informacją, jaką udało mi się odszukać, przeglądając materiały w sieci. Mianowicie polskie studio deweloperskie odpowiedzialne za produkcję serii gry Wiedźmin zapowiedziało już powstanie czwartej części przygód Geralta z Rivii. Niestety nie znamy jeszcze podtytułu, który będzie symbolem kolejnej części, jednak na blogu autorskim jeden z deweloperów wyjawił rąbka tajemnicy, pokazał wstępne jak na razie screeny oraz opowiedział, kilka rzeczy dotyczących mechanizmu samej rozgrywki. Przede wszystkim zmiany doczeka się silnik graficzny. Według twórców, aby gra osiągnęła jeszcze większy sukces, ten silnik będzie bardziej przypominał grafikę znaną z Fallouta 4, czyli najlepszej gry 2015 roku. Twórcy Wiedźmina postanowili również przebudować system dialogowy na ten znany właśnie z Fallouta. Zobaczyć możecie na screenie przygotowaną opcję dialogową. Tych screenów jest kilka. Będą się one przewijały. Sam nasz bohater będzie mógł korzystać z mechanizmu craftingu, który również na wzór Fallouta 4 będzie wprowadzony do przygód Wiedźmina. Nasz bohater będzie mógł samodzielnie wykuwać proste miecze oraz szyć proste zbroje skórzane. Pozostałe elementy ekwipunku, ich wytworzenie będziemy musieli zlecić odpowiedniemu specjaliście. Jednak nasz bohater po odkryciu odpowiedniej umiejętności sam będzie mógł ulepszać swój ekwipunek. Tutaj również na screenie widzicie, jak to może wstępnie wyglądać. Z uwagi na to, że zmieni się silnik graficzny, w grze pojawią się ekrany ładowania, które twórcy postanowili nam urozmaicić podczas wczytywania kolejnych lokacji, budynków. Będziemy mogli zagrać w partyjkę Gwinta. Jeśli nie uda nam się podczas jednego ładowania skończyć danej rozgrywki, będziemy mogli do niej wrócić przy kolejnym ładowaniu, bądź też rozpocząć nową, jeśli tamta gra nie szła nam najlepiej. Nie będzie to w żaden sposób wpływało na statystyki bohatera, będzie to po prostu taki przerywnik. Twórcy zapowiadają również aż 24 różne zakończenia. Niestety ani słowa nie jest wspomniane o fabule, o tym, jakie postacie będziemy na swojej drodze spotykać, czy towarzyszyć będą nam piękne kobiety znane z poprzednich części. Jednak twórcy tutaj również rąbka tajemnicy chcieli nam uchylić i pokazali, jak wyglądać będą interesujące, szczególnie panów, sceny miłosne z naszymi wybrankami. Nie będzie cenzury, a sceny miłosne wyglądać będą tak, jak na prezentowanym na ekranie screenie. Na zakończenie jeszcze dobra wiadomość dla wszystkich posiadaczy trzeciej części przygód Geralta. Po ukazaniu się czwartej części wszyscy posiadający część trzecią będą mogli pobrać darmową wersję gry Gwint na komórkę czy też na tablety. Nie wiem, w jaki sposób będzie przekazywany link do pobrania aplikacji. Wszystkiego zapewne dowiemy się z kolejnych informacji. I to by było na tyle, jeśli chodzi o zbiór informacji. Jeśli jeszcze jakieś ciekawe newsy wpadną mi w ręce, podzielę się nimi z Wami, a linki do poszczególnych części tego newsa pozostawiam Wam w opisie pod tym filmem. Będę się z Wami żegnał. Trzymajcie się zatem i do usłyszenia. Cześć!